dziesięć. The Five Families. Pięć rodzin, czyli główne rodziny mafijne działające na terenie Nowego Jorku. Rodziny Bonanno, Gambino, Colombo, Genovese oraz Lucchese zaczęły działać wspólnie na początku lat trzydziestych i do dzisiaj nieoficjalnie panują nad przestępczością zorganizowaną w Nowym Jorku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku została wydana na podstawie losów rodziny książka Ojciec Chrzestny, która została potem zekranizowana. dziewięć. Bamboo Union. Tajwan i mafia licząca sobie dziesięć tysięcy członków. Prawdopodobnie głównym źródłem dochodu mafii jest przemyt i handel narkotykami. Na czele tej organizacji nie stoi jedna osoba, lecz cały zarząd. osiem. Tijuana Cartel. To meksykański kartel narkotykowy uważany za największy i najbardziej brutalny gang w Meksyku. Zaczął swoją działalność w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i działa nieprzerwanie do dzisiaj. Oprócz handlu narkotykami grupa trudni się między innymi porwaniami, przemytem ludzi, handlem żywym towarem, stręczycielstwem oraz uprawą marihuany. siedem. Mafia Sycylijska, czyli tak zwana La Cosa Nostra. Mafia wywodząca się z włoskiej Sycylii. Na czele mafii stoi szef, wspomagany przez podszefa i nadzorowany przez doradcę. Szef jest zwykle wybierany przez żołnierzy, choć zdarzają się i agresywne sukcesje. Mafia sycylijska podczas emigracji zarobkowej w dwudziestym wieku silną działalność rozwinęła również w Stanach Zjednoczonych, gdzie funkcjonuje do dzisiaj. sześć. Ndrangheta. Jest to włoska organizacja przestępcza wywodząca się z Kalabrii. Mimo tego, że nie jest tak znana na całym świecie jak mafia sycylijska, to na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku była najpotężniejszą mafią we Włoszech. Obecnie mafia działa na całym świecie, zajmując się głównie przemytem narkotyków, broni palnej oraz praniem brudnych pieniędzy. pięć. Yamaguchi Gumi. Jest to najpotężniejszy gang wchodzący w skład słynnej japońskiej Yakuzy. Jest również jedną z największych organizacji przestępczych na świecie. Niektóre szacunki mówią, że organizacja ma prawie czterdzieści tysięcy aktywnych członków. Mafia zarabia miliardy dolarów rocznie na wymuszeniach, hazardzie, handlu bronią i narkotykami, prostytucji oraz machinacjach finansowych na giełdzie.
cztery. Si Yi On. Jest to największa na świecie triada, czyli chińska organizacja przestępcza. Ma około pięćdziesiąt tysięcy członków. Została założona w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku i działa w Hongkongu, Chinach, Wielkiej Brytanii, Holandii oraz Stanach Zjednoczonych. Organizacja zajmuje się przemytem narkotyków, hazardem, praniem brudnych pieniędzy, handlem bronią, prostytucją, przerzutem ludzi z biednych krajów do bogatych, włamaniami i kradzieżami. Ciekawostką jest fakt, że organizacja pojawia się w grze Sleeping Dogs wydanej w dwa tysiące dwunastym roku. trzy. D Company. Jest to kryminalne imperium działające w Indiach oraz Emiratach Arabskich. Dowodzone jest przez Dauda Ibrahima, odpowiedzialnego za zamachy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Bombaju, gdzie zginęło dwieście pięćdziesiąt siedem osób, a siedemset zostało rannych. W Indiach Ibrahim ma status celebryty. Wystąpił nawet w kilku bollywoodzkich produkcjach. Jego grupa zajmuje się głównie handlem bronią, przemytem narkotyków oraz zabójstwami na zlecenie. dwa. Yakuza. Jest to tradycyjne określenie zarówno japońskiej przestępczości zorganizowanej, jak i członków mafii. Jednak termin Yakuza nie występuje w tekstach ustawowych i nie jest oficjalnie używany przez policję. Tradycyjne domeny działania Yakuzy to hazard, wymuszenia za ochronę, handel narkotykowy, przemoc, kontrola życia nocnego, czyli działalność związana z klubami nocnymi, barami, kabaretami. Jednak w ostatnich latach Yakuza działa też w innych aspektach życia publicznego, takich jak handel międzynarodowy, biznes budowlany czy operacje finansowe. Miejsce numer jeden. Rosja i mafia słoncewska, która uważana jest za najgroźniejszą i najbardziej rozprzestrzenioną grupę przestępczą na świecie. Według raportów F B I jest to największa organizacja kryminalna pod względem majątku, wpływów oraz zakresu sprawowanej przez nią kontroli. Organizacja znana jest ze swojej wyjątkowej brutalności i bezwzględności. Główne obszary działania mafii to handel i produkcja narkotyków, handel ludźmi, prostytucja, pranie brudnych pieniędzy, handel ustawami oraz również przestępstwa internetowe.